Cześć, tu Bogdan.
I Natalia. Witajcie na naszym kanale Wielka Włóczęga.
Dziś jesteśmy w Asyżu we Włoszech i zapraszamy do obejrzenia odcinka między innymi o Bazylice Świętego Franciszka, która pochodzi z trzynastego wieku.
Razem z nami poczujecie niesamowitą atmosferę tego miasta, gdzie czas zatrzymał się jakby w średniowieczu.
Zapraszamy.
Zapraszamy. Dotarliśmy do Asyżu. Samochód zostawiliśmy na płatnym parkingu Mojano. Godzina kosztuje euro dwadzieścia pięć. A teraz ruchomymi schodami kierujemy się do centrum. Wszystkie kościoły bazyliki w tym kierunku. Żeby się tam dostać, trzeba bilet parkingowy przyłożyć tutaj. I jedziemy. Fajne, wygodne rozwiązanie. Zastanawialiśmy się, jak iść, a tutaj wszystko mamy podane na tacy. Trzeci etap schodów, zaraz będziemy u góry.
Pierwsze zetknięcie z Asyżem wygląda zupełnie inaczej niż poprzednie starówki.
Wszystko wygląda jak nowe albo odrestaurowane.
Zwiedzanie zaczniemy od Bazyliki Świętej Klary, która znajduje się tuż obok parkingu i do której mamy według drogowskazu sto siedemdziesiąt metrów. Dotarliśmy na plac, gdzie znajduje się niezwykle okazały budynek, Bazylika Świętej Klary, która została tu pochowana. Pierwsze zetknięcie z Asyżem. Jaka jest Twoja reakcja?
Znaczy moja obserwacja jest taka, że Asyż wygląda zupełnie inaczej niż starówki, które zwiedziliśmy w ostatnich kilka dni. To tu wygląda wszystko na jakby świeżo po remoncie. Wszystko jest zadbane, wszystko jest piękne, a nie do remontu i opuszczone.
Stąd roztacza się przepiękna panorama. Asyż zbudowany jest z białego i z różowego kamienia ze wzgórza Subasio, na którym stoi. Tuż obok parkingu Mojano znajduje się ta oto przepiękna, okazała Bazylika Świętej Klary, od której zaczniemy nasze zwiedzanie. W środku znajdują się relikwie i autentyczny krzyż San Damiano. To tutaj pochowano początkowo i kanonizowano świętego Franciszka. Fasada jest ozdobiona pasami różowego kamienia, jak już wspomniałam, wydobywanego z góry Subasio, na którym jest Asyż. Rozeta nad portalem i witraże zostały odbudowane już w czasach współczesnych. I co nie jest tu takie oczywiste we Włoszech, akurat tutaj wstęp do większości świątyń jest bezpłatny.
Po wyjściu z kościoła Świętej Klary idziemy do położonego nieopodal kościoła Świętego Rufina, taką urokliwą uliczką. I rzeczywiście mieli rację ci, co mówili, że Asyż jest różowy, choć dla mnie mógłby być też beżowy lub kremowy, ale rzeczywiście przebija się tu w kamieniu kolor różu. Klimat tutaj nie do opisania. Czuć tutaj w mieście wszechobecną zadumę. Większość turystów tutaj to raczej pielgrzymi, a nie przypadkowi gapiowie. My się pomału zbliżamy do kościoła Świętego Rufina, w którym był chrzczony święty Franciszek. Asyż to chyba najbardziej ukwiacone miasto we Włoszech. Prawie z każdego parapetu, balkonu zwisają kwiaty lub stoją donice. W kościele Świętego Rufina została zachowana chrzcielnica, w której zostali ochrzczeni święty Franciszek i święta Klara. Tutaj też święty Franciszek wygłosił swoje pierwsze kazanie. Fasada kościoła Świętego Rufina ozdobiona jest trzema rozetami umieszczonymi nad trzema portalami oraz licznymi rzeźbami. U podstawy głównego portalu znajdują się dwa lwy, z których jeden trzyma w paszczy człowieka, a drugi kozła. U podstawy bocznych portali umieszczone są zaś gryfy.
Natomiast w kole głównego portalu ukazano triumfującego Chrystusa. Poza kołem umieszczono postacie Matki Boskiej Karmiącej i świętego Rufina. W Asyżu można znaleźć prawie sześćset przeróżnych kapliczek i kościółków. W każdym zaułku, niemal na każdej ścianie możemy wypatrzeć jakieś sakrum. I nie zamknięte za kratami bazylik, ale zwyczajne, codzienne, na wyciągnięcie ręki. My kontynuujemy naszą podróż tymi przecudnymi uliczkami Asyżu i będziemy podążać w kierunku Bazyliki Świętego Franciszka. W Asyżu mamy całe mnóstwo małych, uroczych sklepików. Zachwycić się także można niesamowitym kunsztem włoskich detali. Mają tutaj imponujące latarnie. Odpocząć można w cudnych restauracyjkach. Mówi się, że we Włoszech wystarczy zejść z głównego szlaku i już jest pięknie. Ja się zgadzam w stu procentach. W Asyżu każda zagubiona minuta to odkrywanie cudów. W Asyżu nie da się stracić czasu. On zawsze będzie tutaj dobrze wykorzystany.
Natrafiliśmy na niewielki rynek miejski, będący centralnym placem w Asyżu, a w jego centralnym punkcie przepiękna fontanna, a na niej Nacia.
Znajdujemy się na placu ratuszowym w Asyżu. Przed nami ratusz, świątynia Minerwy, w tle restauracje i wspomniana przez Bogdana wcześniej fontanna z roku.
tysiąc siedemset sześćdziesiątego drugiego.
Wow. Trochę tu stoi.
dziesięć lat przed pierwszym rozbiorem Polski.
A tu mamy taki super sklepik z akcesoriami specjalnie dla mnie.
I dla mnie.
Za to można pokochać Asyż. Sklep się nazywa Ser i Pieprz, a oferuje makaron, czerwone mięso, czerwone wino, czyli to, co Włosi i nie tylko lubią najbardziej.
Asyż słynie również ze skórzanych wyrobów. W końcu Franciszkanie muszą mieć w czym chodzić. Tak zwiedzamy Asyż. Spacerujemy wzdłuż Via San Francesco, gdzie powinniśmy dotrzeć do Bazyliki Świętego Franciszka. Po drodze mijamy kolejną malutką świątynię. Znaleźliśmy się właśnie w miejscu, w którym warto przypomnieć sobie aktualne przesłanie świętego Franciszka. Zacznij od robienia tego, co konieczne, potem zrób to, co możliwe. Nagle odkryłeś, że dokonałeś niemożliwego. Podchodzimy właśnie pod Bazylikę Świętego Franciszka. Fenomenalne widoki. Właśnie się tutaj rozstawiają z krzesłami i z jakimiś rusztowaniami.
Ci wiedzieli, gdzie sobie miejscówkę znaleźć.
Widok spod Bazyliki Świętego Franciszka.
Znajdujemy się pod trzynastowieczną bazyliką. Bazylika składa się z dwóch kościołów, górnego, dolnego, a z dolnego możemy jeszcze zejść do krypt. Warto wspomnieć, że bazylika stoi na wzgórzu niegdyś nazywanym Piekielnym, gdyż wykonywano tu wyroki śmierci.
A dzień po kanonizacji świętego Franciszka papież Grzegorz zmienił nazwę wzgórza na Rajskie.
Mówi się, że to jedyny święty, do którego pielgrzymują ateiści. I jest w tym naprawdę sens, bo gdzie jak nie tu poczujesz się bliżej nieba.
Zwiedziliśmy kościół dolny i teraz wedle programu idziemy zwiedzać kościół górny.
W tym jednym miejscu w Asyżu spotykają się wszystkie religie świata. trzydzieści lat temu na zaproszenie Jana Pawła drugiego do Asyżu przybyło czterdzieści siedem delegacji wyznań chrześcijańskich i trzynastu przedstawicieli głównych religii świata, aby w wielu językach modlić się o pokój.
All'esterno sulla sinistra, cioè, salendo un po' sulla sinistra.
O czym mało kto wie, święty Franciszek z Asyżu zapoczątkował tradycję szopek bożonarodzeniowych. I między innymi dzięki temu możemy oglądać największą na świecie szopkę na wzgórzach Cinque Terre.
A tymi uliczkami, podobnie jak my teraz, przechadzał się kiedyś dawno temu święty Franciszek. Idziemy zwiedzać miasteczko dalej. Przed nami jawi się kolejny cudny widoczek.
Nowożeńcy przyjechali na sesję ślubną.
Garbusem.
Nie mogli sobie wymarzyć piękniejszych okoliczności. Wow,
Temu wybrali samochód zaprojektowany przez samego Adolfa.
ale bajecznie. Z tej perspektywy jest widok na całą Umbrię. Wracamy na plac Świętej Klary zobaczyć zachód słońca, który podobno jest bajeczny i jedyny w swoim rodzaju. Mieliśmy to szczęście zobaczyć zachodzące słońce z placu Świętej Klary, gdzie roztacza się przepiękna panorama na całą Umbrię. Chyba jedna z najpiękniejszych, można by rzec. I ten widoczek dodajemy do naszego rankingu. A który wygra? Czas pokaże. Skąpane w słońcu mury Bazyliki Świętej Klary. Teraz uwidacznia się kolor różowy murów. Tak się prezentuje Asyż od dołu wieczorową porą. Właśnie go opuściliśmy i jedziemy w stronę Cortony, gdzie będzie nasz dzisiejszy nocleg.